Hej, hej, dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur, wiem, że jestem alkoholikiem. Kiedyś wam mówiłem, że nagrywam z takich fajnych, ładnych miejsc. To jest jedno z nich. Dosyć ładny tutaj jest. Dosyć, bardzo ładny, no kurczę, dosyć. Pogoda jest piękna, dopisuję, więc miło mi was powitać. Moi drodzy, zanim zaczniemy, zanim przejdziemy do kolejnych dwudziestu czterech godzin, proszę o zostawienie łapki w górę. Mam nadzieję, że dobrze i wyraźnie mnie słychać, jak tutaj mówię. <clears throat> Także na początku chciałbym też was życzyć wszystkiego dobrego. Dobrego dnia, uśmiechu na twarzy, serdeczności w serduszku i dzielmy się tą serde- serdecznością z innymi, moi drodzy. Moi drodzy, dziękuję wam, że jesteście, że poświęcacie mi swój czas, mi i innym, którzy tego potrzebują. Miejmy nadzieję, że to przyniesie jakiekolwiek wielk- większe skutki i zaczniemy, e, zacznie więcej osób się budzić. Miejmy nadzieję po prostu. <clears throat> Moi drodzy, e, jeśli jesteście nowi, zasubskrybujcie mój kanał. <clears throat> Zapoznajcie się z tematyką kanału. I co? Nie przedłużając, to co byśmy zaczynali? Słyszycie, ptaszki śpiewają, dzwonki gdzieś świecą, samochody jeżdżą, a ja jestem nad piękną rzeczką. W ślicznym miejscu, tutaj zawsze staję. Tak jak mówiłem wam, że tutaj nagrywam i czasami kiedyś odbijało od tafli wody e, słońce po oczach, <coughs> to właśnie byłem w tym miejscu. No dobra, zaczynając, moi drodzy. Myśl przewodnia na dzień, <coughs> przepraszam, dwudziestego piątego marca. Potrzebną nam moc czerpiemy także z wiary w siłę wyższą, która zdolna jest nam pomóc. Niełatwo jest ją czasem zdefiniować, ale za to wyraźnie widać efekty jej działania w życiu innych alkoholików. Słuchając, jak oni opowiadają, z czasem, na, z czasem nadajesz jej swoje własne znaczenie. Codzienna modlitwa sprawia, że stajesz się silniejszy, masz poczucie, że jest ona zawsze uważnie wysłuchiwana. Stopniowo zaczynasz coraz bardziej wierzyć w istnienie na e, świecie siły większej od ciebie samego, potężniejszej i zdolnej służyć ci pomocą. Pytanie, czy czerpię poczucie zdrowej mocy z mojej wiary w siłę wyższą? Medytacja. Rozwój duchowy staje się naszym udziałem, jeśli dzień po dniu wytrwale wiedziemy życie, jakiego naszym zdaniem oczekuje od nas Bóg. Jak kropla drąży skałę, podobnie nasza codzienna wytrwałość pozwala nam usunąć wszelkie przeszkody i trudności i odnieść zwycięstwo duchowe. Nie, ust- nie ustawaj więc w systematycznym wysiłku, nieustraszenie podążaj naprzód. Jeśli tylko postarasz się wypełnić Jego wolę, Bóg wspomoże cię w tej wędrówce i chętnie użyczy ci siły. Modlitwa. <clears throat> Modlę się, <clears throat> abym codziennie Modlę się, abym co dzień niezmordowanie gromadził doświadczenia duchowe. Modlę się, by stało się to moim podstawowym celem i zadaniem na całe życie. Powtór- <clears throat> Przeczytam, moi drodzy, jeszcze raz wstęp.
Myśl przewodnia na dzień dwudziestego piątego marca. Potrzeb-, <clears throat> potrzebną nam moc czerpiemy także z wiary w siłę wyższą, która zdolna jest nam pomóc. Niełatwo ją, jest ją czasem zdefiniować, ale za to wyraźnie widać efekty jej działania w życiu innych alkoholików. Słuchając, jak o niej opowiadają, z czasem nadajesz jej swoje własne znaczenie. Codziennie, codzienna modlitwa sprawia, że stajesz się silniejszy. Masz poczucie, że jest ona zawsze uważnie wysłuchiwana. Stopniowo zaczynasz coraz bardziej wierzyć w istnienie na świecie siły większej od ciebie samego, potężniejszej i zdolniejszej służyć ci pomocą. Pytanie, czy czerpię poczu- poczucie zdrowej mocy z mojej wiary w siłę wyższą? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy czerpię poczucie zdrowej mocy z mojej wiary w siłę wyższą? Tak, niezmiernie czerpię. Dlaczego? Dlatego, że ona mi pomaga trwać. Oddaję jej swoje problemy teraz. Jest mi dużo lżej. Poznaję ją na nowo, tą siłę wyższą. Znowu do niej powracam. <clears throat> To jest coś pięknego, coś fajnego. Choć ciężko tak naprawdę ją zdefiniować, bo naprawdę jest ciężko tak zdefiniować, tak naprawdę, ale jeśli tak sumiennie powiem, że ta moja siła wyższa pomaga mi w trzeźwieniu i czerpię z niej jakąkolwiek by to nie była moc, ten cud, który trwa, który jest tutaj, który jest, nazywa się mną, moją trzeźwością, po prostu on trwa. Jak to się stało, nie wiem. Trafiłem tam, porozmawiałem, posłuchałem. Dzisiaj jestem tu, gdzie jestem. I wiecie co? Dobrze mi z tym. Jest mi z tym naprawdę mega, kurczę, dobrze. Dlatego, że dzisiaj mogę cieszyć się swoją trzeźwością, swoją wolnością, bez nacisku żadnych innych osób. Ktoś mi dał wolny wybór. Albo trzeźwiejesz, albo spadasz na dół. Wolny wybór. Do końca nie mogę się z tym pogodzić, no bo jak ja mogę powiedzieć, że ktoś mi dał wolny wybór, skoro ja musiałem iść na meeting, muszę słuchać tych ludzi, którzy to opowiadają o tych rzeczach różnych dziwnych, o Bogu, o innych wszystkich takich różnych rzeczach. Ja przecież tego wcale nie pojmowałem. <clears throat> No to jak, no to jak mam wolną wolę, skoro muszę ich nasłuchiwać i pod nim butem być? Tak moje durne rozumowanie <laughs> w tą siłę wyższą wyglądało, moje durne rozumowanie, bo tak, bo jeśli ktoś mi rozkazuje, ktoś mi nakazuje, no to już Artur, nie, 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 już tutaj się zapala lampka, no jak ktoś mi może rozkazywać i nakazywać? Guzik, prawda, nikt tego mi nie nakazywał, ani nie rozkazywał. Oni to mówili w dobrej wierze. Oni to przechodzili, oni to przeszli.
Oni mi opowiadali o swoim życiu, jak do tego podchodzili, jak to zrobili, jak to przeszli, jak to nawet widzą co niektóre sprawy. Teraz, dzisiaj, dzisiaj to wiem. Dzisiaj to wiem, bo tego od nich się nauczyłem, moi drodzy. Słuchać, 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 słuchać. Brać, czerpać ile się da, brać garściami. Nie wszystko nam przypasuje, ale czasami możemy niektóre przemienić tak, żeby mi pasowało. Bo nie wszystko mi będzie pasowało, co oni mówią. Nie wszystko mi pasuje, nie ze wszystkim się zgadzam. Ale jeśli czasami postaram się ich zrozumieć, ich tok, zrozum- ich tok rozumowania <clears throat> może mnie zdziwić, tak? Bo oni jednak mogą mieć coś do mnie dobrego i miłego do przekazania. Tylko ja muszę się postarać i zrozumieć. Nie stawać okoniem i mówić, kurczę, że ktoś nie ma racji, bo tylko moje ja się liczy, ja jestem najlepszy. Nie. Dzisiaj, gdy jestem tutaj i wiem, że przeszedłem to, słuchając ich, i dzisiaj wiem, że to były dobre rady. To był, to jest coś takiego jak wujek dobra rada, prawda? Coś takiego tam było, taki wujek dobra rada, ale to wujków to było od narąbania. <laughs> Wujków, ciociów, kurczę, e, kuzynów niech będzie, no bo w moim wieku, czy nawet trochę młodszych, to niech będzie kuzynów, kurczę. No, ciuciów, wujków, kurczę, ciociów, wujków, <laughs> kuzynów. Po prostu wujek dobra rada, ciocia dobra rada, kuzyn dobra rada, ale o to chodzi, że to moja nowa rodzina, wiecie co, ja tam się czuję naprawdę dobrze. Ta siła wyższa naprawdę mi działa. A kto mnie tam skierował? Siła najwyższa, jednak dała mi tego kopala w dupę, idź, dosyć tego twojego upadlania, idź, zobacz, zacznij zdrowieć. Poznaj mnie na nowo. Wow, to tak jakbym poszedł do kościoła, nie? Zaczął, zaczynał poznawać ją na nowo. A tylko poszedłem na meetingi. I z powrotem sobie przypomniałem, że jest coś takiego jak Bóg, że można z nim porozmawiać, <clears throat> że mi jest dobrze, że mogę rano wstać, że żyję i się cieszę z tego. To jest naprawdę fajne. Dać mi wolność wyboru. I to naprawdę była moja wolność wyboru, czy ja tam pójdę i posłucham tych ludzi. Ktoś mi ją, <clears throat> ktoś mi ją dał. Dzisiaj wiem, że to była słuszna decyzja. I wcale bym jej nie zamienił już teraz na żadną inną decyzję. Nawet jakbym miał płacone, nie wiem, skarby całego świata i tylko dlatego, żebym mógł pić i miał za to płacone, to nie chciałbym tych skarbów całego świata, dlatego że wiem, że te skarby na nic by mi się nie przydały. Stał się próżny, zgorzkniały. Przepiłbym wszystko <laughs> nadzwyczajniej. A ile kumpli bym miał? O! <coughs> Dlatego dzisiaj oddaję się sile najwyższej, sile wyższej i mi z tym jest dobrze. Jest telefon, są ludzie, są znajomi, rozmawiamy, dyskutujemy. Wiecie, jakie to jest fajne i przyjemne? Naprawdę. Warto, moi drodzy, warto. No co, moi drodzy? Skończę z tym właśnie dzisiaj. Życzę wam pięknego, ładnego dnia, przyjemnego. Pamiętajcie, napiszcie mi woda w komentarzu, a ja dziękuję wam za to, że Woda, pamiętajcie, woda. Albo nie, bo możecie przemienić literkę i będzie woda. Nie, nie. Napiszcie mi rzeka. Rzeka, o. Ech, moi drodzy, więc dziękuję wam jeszcze raz, że jesteście, że poświęcacie swój czas. Proszę was o tą łapkę w górę, o to, żebyście udostępniali ten kanał na swoich platformach społecznościowych. Być może ktoś jeszcze potrzebuje pomocy, jeszcze się waha. Może gdy obejrzy to, może do niego coś dotrze. Także ja wam dziękuję, trzymajcie się, życzę wam jeszcze raz miłego dnia, pełno uśmiechu na twarzy, ładna pogoda, ja nagrywam z rana, pogoda ładna się zaczyna robić, także to będzie udany dzień na pewno. Jest parę robótek w zanadrzu, co z tego wyjdzie? Do końca sam nie wiem, prawda? <laughs> Więc trzymajcie się, ja postaram się zrobić się jak najlepiej, postaram być z wami. Także trzymajcie się, do zobaczenia i do kolejnego.